Z innych wieści, rodzina Północnych zbankrutowała po złożeniu przysięgi wierności Billowi i ulokowaniu funduszy w jego akcjach dziwności.
Na sprzedaż.
Preston Northwest musiał sprzedać posiadłość, by uratować rodzinną fortunę. Od teraz będziesz mieć tylko jednego kucyka. Ale fortuna uśmiechnęła się do miejscowego maniaka Fiddleforda McGucketa, który po odzyskaniu zdrowia psychicznego zarobił miliony, sprzedając swoje patenty rządowi USA.
Kupię sobie teraz większą szopę! Hej, to jest na sprzedaż!
Z innych dobrych wiadomości, lokalny bohater Stanley Pines w pełni odzyskał pamięć i zamierza zorganizować przyjęcie z okazji 13. urodzin bliźniaków Pines i ich wyjazdu. A pomijając to wszystko, nasze ukochane wodogrzmoty małe wracają do normy. A teraz bombowy T i sport.
Pomówmy o czaszkobolu!
Tak się cieszę, że wszyscy tu przyszliście, żeby urządzić nam przyjęcie.
Po tym, co rodzina Pinesów zrobiła dla miasta, chcemy się odwdzięczyć. Pomogliście każdemu z nas!
Dzięki temu, że nas ocaliliście, otworzyłem serce na dobro. Koniec z czynieniem zła. Od teraz będę Gideonem malutkim, najzwyklejszym dzieciakiem. O, <laughs> ale daję czadu na tej deskorolce, co nie?
Tak, hura, chciałbyś, maluchu. <laughs>
Wypowiedzcie życzenie.
Wiecie, gdyby mnie ktoś spytał, czego chcę, kiedy tu przyjechałem, powiedziałbym przygody, tajemnic, przyjaciół. Ale patrząc dzisiaj na was, wiem, że wszystkie te życzenia się spełniły. <laughs> Mam wszystko, czego chciałem.
Gdybym mogła sobie życzyć wszystko, to chciałabym was zmniejszyć pomniejszaczem i zabrać w kieszeni do domu, a ponieważ to niemożliwe... Czy to niemożliwe? Ponieważ to prawdopodobnie jest niemożliwe, chciałabym, żeby każdy z was mi się wpisał. Przenigdy was nie zapomnę. Zaraz. Teraz już na pewno was nie zapomnę.
Oficjalnie ogłaszam was trzynastolatkami! Witajcie w naszym świecie buntu i pryszy!
Jedni z nas! Jedni z nas! Jedni z nas!
Jak się czujecie?
Tak samo, ale inaczej.
Hej, wy tam! Może z łaski swojej otworzycie prezenty? Pół dnia je pakowałam.
<laughs> Pacyfika.
Stanley, musimy porozmawiać. Nie chciałem tego mówić otwarcie przy wszystkich, ale mamy pewien problem. Dziwnogedon udało się wstrzymać, ale wykryłem nowe, dziwne anomalie na Oceanie Arktycznym. Chcę się tam wybrać i je sprawdzić, ale jestem za stary, by zrobić to sam.
Mówisz, że potrzebujesz kogoś, z kim możesz pożeglować na spotkanie z przygodą życia?
Nie chodzi mi o kogoś pierwszego lepszego, Stanley. Chcę ruszyć z tobą. Dasz mi drugą szansę?
Myślisz, że znajdziemy skarb i dziewczyny?
Ha! Istnieje wysokie prawdopodobieństwo. Ale co się stanie z tajemniczą chatą?
Myślę, że temu miastu wystarczy tajemnic na długo. Myślimy o tym samym?
Okej, bo ja to tak naprawdę sądziłem, że...
Posłuchajcie, mam ważne ogłoszenie. Ja i mój brat, <laughs> brat Mondrala, musimy nadrobić lata rozłąki. Na jakiś czas wyjedziemy i dlatego zamykam naszą tajemniczą chatę na dobre.
Ale jak?
Pan lepiej zamknie buzię na dobre. Przepraszam, panowie, ale ta chata to najbardziej magiczne miejsce na ziemi. Wiem, atrakcje są sztuczne, ale marzenia nie są. Jak ta syrena. To nie tylko zdechła ryba zszyta z wypchaną małpą. To wspaniałe stworzenie, które każe wierzyć, że wszystko jest możliwe. Jak pan zamknie chatę, zniszczy pan marzenia. Szczególnie moje.
Przykro mi, Sus, widzisz, nie mam jej komu przekazać. Raczej nie miałbym, gdyby nie to, że mam idealnego zastępcę. Panie i panowie, tajemnicza chata ma nowego menedżera!
Pan tak serio, panie tajemnico?
Teraz to ty nim jesteś, Sus. Tylko nie spal mi chałupy.
To ja się wprowadzam.
Naprawdę musicie wracać? Jeszcze tylu rzeczy nie robiliśmy razem.
Już po wakacjach, Cuksa. Najwyższa pora dorosnąć.
Ale nie za dużo.
A, nie znoszę mojego serca za to, co czuję! Przestań już! Przestań!
Walniesz też i moje serce?
Nie, moje! Wolę już nic nie czuć.
Cukso i Glendo, dziękuję, że byłyście ze mną. Zawsze będziecie moimi psiapsiłkami. Wujku Stanku, fajnie, że nosisz sweter ode mnie.
Zimno jest, musiałem.
Co? Ale jest co najmniej 28 stopni.
Cicho, Sus!
Hej, dużo dla mnie znaczysz.
Nawzajem.
Masz ode mnie na pamiątkę. O, i to. Przeczytaj, jak zatęsknisz za wodogrzmotami.
Ostatni autobus z wodogrzmotów małych. Proszę wsiadać.
No to pożegnaliśmy się ze wszystkimi oprócz Nabokiego. Nie wiem, jak ci to wyjaśnić, ale rodzice nie pozwolą mi hodować świni w Kalifornii, więc musisz tutaj zostać. Przestań, przestań! Muszę już iść! Nie! Przepraszam, Naboki!
O, nie, nie, nie ma mowy! Mieszkałem z tą świnią całe lato. Niech wasi starzy się teraz męczą. Hej, kolego! Ta świnia jedzie z dzieciakami!
Chwileczkę. Wprowadzanie zwierząt do autobusów naszych linii jest ściśle zakazane przez... Co? Witam u nas. Możesz usiąść z przodu, świnio.
Pryszcze, byliście niezłą mordęgą i cieszę się, że się was pozbywam.
Też będziemy tęsknić, wujku Stanku.
Gotowa wyruszyć w nieznane?
Nie bardzo. No to chodźmy.
Cześć! Do zobaczenia, baby!
A, będziemy za wami tęsknić!
Pa, pa, miśki! Pa!
Jeśli kiedykolwiek wybierzecie się na północny zachód, na pewno wypatrzycie nalepkę z miejsca zwanego Wodogrzmotami Małymi.
No i wprowadzony.
Nie ma go na mapach i większość ludzi o nim nie słyszała. Dla wielu to tylko legenda. Ale jeśli jesteście ciekawi, nie czekajcie. Wyruszcie w podróż. Znajdźcie je. Jest tam gdzieś wśród lasów i czeka.
Widzimy się w następne lato.